Siemano widzowie, z tej strony Polaczek i dzisiaj mapa memów. Mapa internetu, to the world. No to co, lecimy. Bajerem. Od czego by tu zacząć? W sumie możemy od Zamościa. Jakby cała ta zabawa z dziurę. Nie, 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 nie. Pierdziu, nie, nie. Ja się boję. Już przesunę wam kamerę. <clears throat> Nie, nie, nie.
Leci, leci, kurwa. Patrz, kurwa, leci, jara się, kurwa, wiadro.
Ja pierdziu. <clears throat> No, typowe polskie widzowie. Jebane downie. No. Bitwa o cukier w Carrefourze. Boże. To w Lidlu jeszcze o klapki było. No, to się już boję, co tu będzie z tym cukrem. Wszyscy się pchają. Aha, czyli tutaj się tylko pchają i przeklinają. To ja tego nie chcę. Dobra. No nie, to jest Lublin. Coś z miasta mojego kuzyna. No nie. No nie.
Poznaliśmy dzisiejszych gości, no i pewnie Państwo spostrzegli, że są to sami panowie. Ba, powiem więcej. Zajrzałem na listy zaproszonych do dwóch kolejnych odcinków i tam też nie znalazłem ani jednej niewiasty. Często o tym mówimy, a także często Państwo pytają, dlaczego u nas występuje więcej mężczyzn. Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam. No ale
<laughs> No nie wiem, choć się domyślam. No, no właśnie. <clears throat> Pan Śmieszek wysłał autobus. No.
Pan się śmiać, Jezu.
Nie chcę tego, co to ma być? A co? To jest dwie co? Najważniejsze rzeczy w życiu mężczyzny. Nie wiem. Nie wiem.
W życiu mężczyzny są dwie najważniejsze rzeczy. Cycki.
Ja pierniczę. Ale co to było? Kura wrzucona do klasy. Nie, nie, muszę to zobaczyć.
Jest kurwa, cicho, dobra, tu chłopaki są.
Zaraz!
Olek, dobra, dobra, kurwa.
Niestety już muszę kończyć film i dzisiaj jeszcze będzie o 15 druga część. Także pa!